Hej i witam Was już w nowym roku. Dzisiaj chciałam porozmawiać o modzie na rok 2025 i zapraszam Was do wspólnego przeglądu, co będzie teraz modne. Oczywiście przypominam, że jedyne, za czym powinniśmy podążać, to za sobą, ale możemy jakieś rzeczy wziąć też do siebie, zainspirować się czymś, albo po prostu coś nam się też spodoba. Także zrobimy sobie omówienie i ja naprawdę obejrzałam tyle już rzeczy na ten temat i wiecie co, bardzo dużo było takich sprzecznych informacji, ale do tego zaraz przejdę. Więc jaka będzie moda na rok 2025? I to, co mi się bardzo podoba, to moda będzie różnorodna. Każdy odnajdzie swój styl. Ten rok 2025 myślę, że będzie takim trochę przełomowym i dużo będziemy stawiać na to, żeby wyrażać siebie w modzie, co mi się bardzo podoba. I to, co myślę, że jest bardzo ważne i jestem mega szczęśliwa z tego powodu, to będziemy stawiać na taką zrównoważoną modę, bardziej ekologiczną, rzeczy vintage. Wspaniałe, naprawdę myślę, że doczekaliśmy wspaniałego roku, gdzie nie będziemy mieć tylko jednej rzeczy modnej albo same, nie wiem, torebki Polène, wiecie. Będzie dużo takich stylów bardziej second handów, wracają lata 90., więc dużo takich inspiracji. Są też takie rzeczy, które są dla mnie dziwne, ale do nich też przejdziemy. Kolorem, który będzie tak dominował na rok 2025, jest Mocha Mousse. Możecie kojarzyć ten kolor na przykład z musem czekoladowym, gdy zamówiliście sobie gdzieś taki na deser albo gdy jedliście mus czekoladowy. Jest to taki nudziakowy, brązowy, niezbyt ciemny, taki czekoladowy, jasny mus, coś takiego. Więc Mocha Mousse jest to kolor, który będzie wybrzmiewał na pewno. Myślę, że jest to super, ponieważ jest to taki kolor, który pewnie wielu osobom przypadnie, ale nie tylko. Zostaje nam kolor bordowy, zostaje nowym takim kolorem, który też bardzo mi się spodobał. Jest kolor żółty pastelowy i kolor różowy pastelowy. Więc takie różowe, żółte odcienie pastelowych kolorów, bardzo spoko i też żółty trochę ciemniejszy, taki bardziej jaskrawo ciemny, ale też ten jasny, taki pastelowy kolor. Więc coś takiego. Co jest bardzo fajne, to zostaje kolor bordowy, więc jeżeli dokupiliście sobie jakieś akcesoria do waszej garderoby w jesień, bo wtedy też był to taki kolor, który bardzo dominował, to zostają na kolejny rok. Więc słuchajcie, takim kluczowym jest ten Mocha Mousse, a dookoła niego będzie dużo bordu, pasteli i właśnie różu i żółtego. Więc w tych kolorach, a i jeszcze jeden kolor, pistacjowy, już bym zapomniała, pistacja na wiosnę. Więc jeżeli lubicie taki zielonkawy kolor, to też będzie to modne. On był też modny w jesień, jak pamiętam, też robiliśmy takie omówienie i też był to modny kolor, ale Na wiosnę pojawi się znowu. I to taki nie ciemny, oliwkowy, pistacjowy, tylko taki kolor pistacjowy, pastelowy, też taki, który się wpasowuje do tego różu i żółci. No, więc taką mamy kolorystykę. Oczywiście myślę, że każdy tutaj może znaleźć coś dla siebie albo ewentualnie jakieś dodatki w tych kolorach. Nie zawsze pamiętajcie, że musimy kupić od razu taki kolor, tylko może mamy taki w szafie, albo mamy jakieś dodatki, albo możemy sobie zrobić paznokcie w tym kolorze i to też jest już super. To, co w ogóle ja zauważyłam i może to też bierze się z tego, słuchajcie, było to dla mnie takie lekkie zdziwienie, bo wszędzie, ja w tym roku biorę ślub. I wszędzie właśnie była kolorystyka, że hitem tego roku będzie żółty kolor właśnie na weselach. I ja byłam taka, żółty? I nagle tutaj pojawia się ten żółty też w modzie, więc coś w tym żółtym jest. Przejdźmy dalej. Styl boho i lata 90. powracają. I to jest super dla osób, które właśnie lubiły taki boho styl, może mają jakieś koszulki, sukienki boho, też były takie modne właśnie wesela w stylu boho, więc to po prostu wraca i jeżeli macie coś takiego w swojej szafie, no to możemy do tego powrócić, jeżeli lubicie ten styl taki bardziej zwiewny, powiewny, delikatny, dziewczęcy, taki feminine vibe, no to to będzie jak najbardziej na topie. Dużo widziałam takich inspiracji od Chloe, w Mango też były takie różne inspiracje pokazywane, więc to wraca i ja jestem za. Bardzo lubię i podobają mi się sukienki, takie białe w stylu boho z koronką, przepiękne, i koszule. Koszule boho style z koronką wykończone szczególnie, super. Myślę, że to też trzeba znaleźć taki swój styl, bo różne te kroje są bardziej koronkowe, bardziej frędzlowe i to trzeba też wyczuć, co bardziej dla nas pasuje. I tutaj coś dla tej drugiej strony, bo ja teraz mówiłam o takich delikatnych, dziewczęcych stylówkach, motocyklowe ubrania i takie sportowe kurtki. I widziałam bardzo dużo inspiracji właśnie, czy to nie takie motocyklowe kurtki, oczywiście one pewnie też będą, ale nie takie jak mogliśmy zobaczyć Formuły 1 ze skóry, one też są bardzo często w sklepach vintage, w jakichś second handach czasami spotykam. W zeszłym roku mieliśmy taki boom na tenis i wszystko, co było powiązane z tenisem, a w tym roku właśnie dużo będzie takich sportowych kurtek, wiatrówek, w różnych kolorach, też takich bardziej w połączeniu z elegancją, więc to nie wiem, czy jest to coś dla mnie, ale widziałam, jeżeli to jest wasz styl, no to może macie coś takiego, może widzieliście w jakimś vintage store, no to jak najbardziej, czyli takie sportowe kurtki, sportowe motocyklowe buty, motocyklowe kurtki. I tutaj jest taka jedna informacja, która była sprzeczna. Ja też przeszukiwałam rzeczy, które nie będą modne w tym roku i które były modne w tym roku, ale nie będą w następnym, więc taki film też powstanie. Ale widziałam bardzo często, że nie będzie już panterki. Panterka jest out i już jej nie będzie.
I okazuje się, że jednak będzie. Więc tutaj takie właśnie były sprzeczne informacje, jak najbardziej panterka zostanie, więc jeżeli zakupiliście coś w tym zeszłym roku, no to na kolejny jak najbardziej możemy w tym chodzić i nie tylko. Ja widziałam takie różne animal printy, że słuchajcie, nawet były dalmatyńczyki. Pamiętam, że były to motywy krowy, motywy panterki, jakieś tygrysie, różne teraz jeszcze więcej zwierzęcych takich motywów będzie widziane. I kolejne, to nie będą tylko jakieś dodatki, oczywiście mogą być. Jeżeli Wy na przykład macie taki problem, żeby to włączyć do swojej garderoby, nie wiem, koszulę albo spodnie w panterkę, jak najbardziej rozumiem, to będzie taka czysta też zwierzęca panterka, nie taka sztuczna, jak były kiedyś tam w latach 2000, no to teraz będzie, tak jak w zeszłym roku, taki to bardziej motyw prawdziwej pantery. Myślę, że każdy potrafi to odróżnić. I jeżeli to nie jest dla Was, żeby tak total look był albo taka większa właśnie część garderoby w tym odcieniu, no to może być to wstążka do włosów właśnie w panterę, albo torebka, albo baleriny w panterę z takim motywem. No, nie musi być to pantera, może inny dalmatyńczyk. No naprawdę widziałam dużo takich motywów, więc jak najbardziej, jeżeli coś takiego macie, albo widzieliście w second handzie, albo gdzieś dorwaliście w vintage store. Kolejny trend, który raczej mnie rozśmieszył i ja za nim podążać nie będę, podwójne torebki. I może to jest cool, może to jest fajne właśnie na wybiegu albo bardzo stylowe do zdjęcia, jeszcze bym to założyła, ale słuchajcie, jeżeli to ma być praktyczne, no to na pewno nie dla mnie. I tutaj jest niby właśnie, że stawiamy na tą praktyczność i nosimy podwójne torebki, czyli dużą torebkę i do tego taką malutką mini podręczną. I to, no nie wiem, czy to jest do końca praktyczne, bo jednak więcej musimy nosić. Jestem bardziej za tym, żeby mieć torebkę jedną dużą, jedną małą i nosić je wtedy jak potrzebujemy, w zależności od sytuacji. A łączenie tych torebek, no widziałam różne takie właśnie połączenia mniejszych z większymi i do mnie to nie przemawia. Dajcie znać, czy to do Was przemawia, czy będziecie tak łączyć ze sobą torebki i na dużą jeszcze jakoś tak wiązać tą mniejszą. Raczej wątpię, ale dajcie znać, może Wam się to po prostu podoba. Ale czy ktoś tak będzie robił? Jestem bardzo ciekawa. Także czekam na Wasze komentarze i no nie wiem, ja raczej tak robić nie będę i też nie mam takich torebek, które mogłabym ze sobą połączyć, chociaż jak widziałam te wariacje, to są bardzo różne kolory. Asymetria i oversize. Będzie to jak najbardziej z nami i to jest super. Wydaje mi się, że takie asymetryczne sukienki dodają bardziej czegoś ciekawego, ale nie wiem, czy to jest coś na lata. Więc taka mała czarna, asymetryczna, no nie wiem, czy ona na przykład będzie modna za nie wiadomo ile czasu, kiedy znowu ta moda stanie się, że asymetria out, no i teraz ma być wszystko proste i równe, no i co? Chociaż każdy człowiek jest jakoś asymetryczny i wydaje mi się, że takie asymetryczne jakieś ubrania dodają też bardziej takiego zaciekawienia, więc może coś też z tą asymetrią jest, więc widziałam bardzo dużo takich asymetrycznych, czarnych sukienek, gdzie miały dekolty na skos, albo na przykład sukienki, które miały jeden rękaw zabudowany, a druga strona była bez rękawa, sukienki, które były ścięte właśnie na ukos, więc różne takie asymetryczne kroje. Więc asymetria jak najbardziej tak, wiem, że jest to eleganckie, wygląda bardzo ładnie, ciekawie, interesująco, ale nie wiem, czy to dla mnie. W każdym razie, jeżeli Wam się szykują jakieś imprezy w tym roku, coś w tym stylu, może jakieś właśnie wesela, komunie, no to myślę, że takie sukienki proste, ale trochę bardziej urozmaicone tą asymetrią mogą być całkiem ciekawe. Dalej mamy oversize i oversize w swetrach, oversize w marynarkach, więc oversize do nas wraca w takim większym wydaniu i ja jestem jak najbardziej tak, super wyglądają takie właśnie oversize'owe marynarki, szczególnie, że możemy takie dorwać w jakimś vintage store, więc jak najbardziej jestem za. Widziałam też bardzo dużo motywów z takim printem w kratę, coś takiego, więc marynarki w kratę oversize'owe. Ja takiej nie mam, ale myślę, że gdybym taką gdzieś dorwała, to byłabym mega szczęśliwa. Rosnące znaczenie będzie miała moda ekologiczna i tu mamy taki nacisk na materiały pochodzenia roślinnego, takie jak na przykład tkaniny z ananasa, z kokosa, więc mega ciekawe, ale widziałam, że są też takie torebki gdzieś chyba z ananasa. No już na pewno można kupić wiele rzeczy i będzie bardzo duży na to stawiany taki nacisk. Mówiłam o latach 90., bo takie właśnie też informacje się pojawiały i widziałam takie style, ale też wracamy do lat 60. I dlatego wspomniałam wcześniej o Audrey Hepburn i o takich właśnie ikonach stylu, bo inspirować się właśnie takimi postaciami ja uwielbiam i naprawdę jeżeli mamy wracać do tego, to jestem jak najbardziej za. I jest to też taka klasyka sama w sobie, jakieś garsonki, coś w tym stylu, no ja jestem za. Widziałam też, że bardzo dużo będzie garniturów w tym roku, na przykład takie całe komplety garniturów męskich, ale nie dla mężczyzn, tylko dla kobiet, <laughs> więc jest to też mega cool. I dlatego właśnie mówię, jest tyle rzeczy, które się tutaj pojawia, że każdy może znaleźć coś swojego. Moda taka męska, ale w wydaniu kobiecym też powraca i myślę, że jest to naprawdę super, bo tak jak powiedziałam, możemy się tutaj wszędzie odnaleźć, więc jeżeli mamy ochotę ubierać się tak bardziej kobieco, to możemy zasięgnąć do tych lat 60., 90. i pozostać w tych takich kolorach właśnie różu, bo róż był modny 2 lata temu, jak Barbie, pamiętam, tak bardziej królowała, ale to był taki właśnie bardziej Barbie róż. A teraz mamy taki pastelowy, delikatny, dziewczęcy, więc to jest mega urocze. Ten żółty pastelowy mnie bardzo zaintrygował.
I bordowy, który też zostaje, no to są takie kolory, które faktycznie są bardziej takie kobiece, chociaż ten bordowy w dodatkach może bardziej. A jeżeli ktoś ma bardziej taki sportowy lifestyle, no to jak najbardziej też jest coś dla niego. Jeżeli ktoś na przykład woli takie mieszane różne style, to może pomieszać właśnie ten motyw zwierzęcy z jakimś eleganckim i też mamy coś dla takich osób. Kolejnym takim właśnie trendem, który też może być dla niektórych takich wietrznych osób, które są takimi wolnymi duchami, to są frędzle. Powracają frędzle. Ja pamiętam, że chyba jak chodziłam do liceum, to też te frędzle były bardzo modne i one były dodawane wszędzie normalnie i teraz wracają. Także do torebek, do jakichś wykończeniach, na przykład na żakietach, że tam są frędzle. Czy to będzie coś dla mnie? Niekoniecznie. Ja jestem taka trochę mniej frędzlowa, bardziej byłam zawsze za wstążkami, za tym klimatem niż takich frędzli, więc dla mnie może bardziej koronka, taka mniejsza, też nie w dużym wynajmie, może ten styl boho, ale bardziej w koronce, jeszcze ok, ale niektórzy właśnie lubią taki styl boho i frędzl do tego, to też jest spoko, ma swój klimat i to jest taki bardziej wolny duch, taki mi się wyobraża od razu taka bardziej indiańska wersja kobiety, <laughs> gdzie właśnie ma taki boho style, frędzle, wiecie, western trochę. I taki mam właśnie wtedy obraz w mojej głowie, więc myślę, że naprawdę tutaj trzeba wyczuć siebie, ale no moda w tym roku będzie nam pozwalała na takie kombinacje. Jest to klasa, elegancja, minimalizm, ale też pomieszanie wszystkiego z wszystkim i duży taki nacisk, jak powiedziałam na samym początku, w indywidualność, w odnalezienie siebie, w wyrażanie siebie, więc dozwolone jest wszystko. I mamy akcesoria i detale, maksymalistyczne dodatki, takie jak warstwowa biżuteria oraz okulary w stylu kujonki będą dopełniać stylizację, dodając im charakteru. Moda będzie różna, łączyć klasykę z nowoczesnością, elegancję z wygodą oraz indywidualizm z troską o środowisko. I taka to będzie ta moda. Ja mam nadzieję, że każdy odnajdzie gdzieś siebie. Koniecznie dawajcie znać, co jest w Waszym klimacie i co zamierzacie włączyć do swojej garderoby, w czym czujecie się dobrze. Bardzo chętnie przeczytam, jaki jest ten Wasz styl i gdzie tutaj się odnajdziecie, co zamierzacie nosić, co zamierzacie włączyć, a czego na pewno nie. Ja powiem Wam tak, jeżeli chodzi o mnie, to ja mam takie swoje jakieś wymarzone plany na ten rok modowy, jeżeli tak mogę powiedzieć, i jest to o wiele więcej vintage i po prostu już mam taką gdzieś wizję, widziałam wymarzoną torebkę, którą bym bardzo chciała, tą z Prady, Taką bardziej w stylu vintage i to jest chyba po prostu marzenie. I powiem Wam tak, bardzo chciałam mieć torebkę Polène, tą większą i tak myślałam, czy tak, czy nie, czy tak, czy nie. I jak teraz właśnie wchodzi taki bardziej nacisk na vintage, to się bardzo cieszę, że jej nie zakupiłam i że będę może mogła zobaczyć sobie jakąś taką torebkę w stylu vintage, która będzie mało spotykana, która właśnie stawia taki bardziej na indywidualizm i no dużo osób dookoła mnie takiej torebki mieć nie będzie, niż na przykład właśnie jak to jest w przypadku Polène czy innych tego typu torebek. Więc to zamierzam na pewno włączyć w swoją garderobę. Więcej takich rzeczy z second handu, więcej vintage store, może będziemy więcej chodzić i oglądać różnych takich, odkrywać różnych miejsc, gdzie takie rzeczy można znaleźć. Bardzo bym chciała. I myślę, że dla mnie to będzie bardziej ten styl z lat 60., bo ja uwielbiam, kocham taką klasykę samą w sobie, minimalizm i od zawsze było to jakoś tak w moim sercu. Lubiłam oglądać filmy, gdzie ta moda była taka właśnie wtedy bardziej elegancka, więc jak najbardziej w tym się odnajduję i też myślę, że w tym bardziej no, będę buszowała w tym <laughs> roku. I kolejna sprawa, jeżeli chodzi o buty. Ja o butach zrobię osobny odcinek, ale w tym roku będą buty, które mają odkryte palce. Tak, ja nie wiem, powiem Wam szczerze, jestem bardziej chyba za takimi butami, które mają zakryte palce, jakoś to do mnie nie przemawia. Widziałam też, że będą modne japonki, więc wracamy do japonek. Ja tutaj też z japonkami, no raczej nie. O butach, tak jak mówię, zrobimy osobny odcinek i bardziej tutaj zobaczymy, co będzie modne, ale chyba nie. Chyba to do mnie nie przemawia. Ja mam swoje klasyczne, właśnie te, co zakupiłam bordowe w zeszłym roku, więc jak najbardziej teraz będą modne i będę mogła w nich chodzić. Mam też klasyczne, takie czarne i one są bardziej w takim vibe'ie lat 60. i to kocham, więc jak najbardziej się wpasuje i w tym po prostu pozostanę. Co jeszcze, słuchajcie, przejdę sobie tak o, szybko zobaczę. Jeżeli chodzi o ten motyw panterki, to raczej nie, chyba że w jakimś dodatku. Więc dodatki jak najbardziej tak. Z tego, co widziałam, to te wszystkie bryloki, dodatki do torebek są out, więc tego nie będzie. I dla mnie to jest ok, bo jakoś nie przekonało mnie to. Po prostu nie widziałam takich bryloczków, dodatków, jakichś innych pierdółek, które mogłabym doczepić do torebki. Fajne są te dodatki z Jellycat, ale też jakoś nie do końca, więc u mnie to raczej nie przeszło i dobrze, bo już to bardzo szybko wyszło. To był taki mikrotrend, który był właśnie chyba tylko w tym 2024 roku, a teraz tego już nie będzie. Ale dodatki w postaci biżuterii, właśnie nakładanie dużo pierścionków, jakieś podwójne naszyjniki, jak najbardziej tak.
Wyjdą chyba kokardki. O tym, co wyjdzie, to też jeszcze właśnie sobie nagramy, ale jeżeli lubicie wstążki, kokardki do włosów, no to ja myślę, że jak najbardziej możemy w tym pozostać, bo ja na przykład uwielbiam. Także to słuchajcie, by było na tyle. Widzimy się w kolejnych filmach. Dawajcie znać, co przykuło Waszą uwagę. Czekam na Wasze komentarze, buziaki i ciao, ciao! Mua.